Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Dzisiaj chciałbym nagrać kolejny materiał, gdzie postaram odpowiedzieć się Wam na najbardziej popularne pytania, które padały już niejednokrotnie. Odpowiadałem na nie wielokrotnie, ale one dalej wracają, więc chciałem nagrać taki materiał, do którego będę mógł ewentualnie osoby zadające takie pytania odesłać w przyszłości. Dziękuję oczywiście za pozytywny odbiór poprzedniego materiału. Jeżeli ten również Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Niech ten kanał się dalej rozwija, gdyż wtedy po prostu tych treści będzie coraz więcej i mam nadzieję, że będą one również coraz bardziej wartościowe dla Was. Zaczynajmy więc. Pierwsze pytanie, czy pszczelarstwo się opłaca? Jest to pytanie, które pada zadziwiająco często. Uważam osobiście, że do pszczelarstwa powinno się podchodzić w sposób typowo hobbystyczny, czyli przede wszystkim robić to, jeżeli to kochamy. Uważam, że sprawy takie finansowe powinny być całkowicie drugorzędne i prawidłową drogą powinno być pszczelarstwo amatorskie, gdzie zajmujemy się niewielką ilością rodzin, sprawia nam to frajdę, idzie nam to przy okazji też bardzo dobrze i w pewnym momencie podejmujemy decyzję, że chcielibyśmy uczynić z tego główne źródło dochodu i wtedy jak najbardziej takie pszczelarstwo może być dochodowe, może przynosić nam jakiś fajny zysk. Natomiast często te pytania niestety ale zadają osoby początkujące, osoby, które jeszcze tak naprawdę albo nie mają doświadczenia zbyt dużego w pszczelarstwie, albo osoby, które tych pszczół nawet czasami w ogóle nie posiadają. I takie osoby też czasami do mnie dzwonią, zadają mi pytania, chcą często brać różnego rodzaju dotacje, a niestety ta wiedza na temat pszczelarstwa jest jeszcze bardzo uboga lub nie ma jej wcale. Ogólnie takim osobom mogę powiedzieć, że jeżeli szukacie biznesu, który przyniesie Wam jakieś bardzo duże stopy zwrotu, to pszczelarstwo takie nie będzie. Myślę, że są znacznie lepsze dziedziny, znacznie lepsze branże, gdzie możecie zarobić większe pieniądze, nie ponosząc tak dużego ryzyka jak w pszczelarstwie. Przypominam, że jest to, jakby nie patrzeć, dział rolniczy, a przy hodowli zwierząt wiele rzeczy może się wydarzyć. Jesteśmy też tak naprawdę gdzieś tam podatni na różnego rodzaju zmiany gospodarcze, ekonomiczne, więc no jest to sprawa na pewno trudna. Myślę, że tutaj taką adekwatną odpowiedzią powinno być to zależy. Zależy całkowicie od predyspozycji, od tego, kto czego oczekuje, kto oczekuje jakich pieniędzy, ponieważ to też myślę, że na takim pszczelarstwie można zarobić więcej na pewno niż średnia krajowa, ale to wymaga wielu lat pracy, rozwoju, inwestycji. Nie każdego będzie na to stać, nie każdy będzie miał taką cierpliwość. Ja inwestuję już od wielu lat w te pszczelarstwo. Jak na razie jest coraz lepiej, ale większość tych środków dalej jest reinwestowana, więc jakiegoś szału nie ma. Zobaczymy w przyszłości. Myślę, że taki film jeszcze za jakiś czas może się ukazać za kilka lat. Wtedy wam powiem, czy no, są z tego jakieś pieniądze, czy nie ma. W tej chwili da się jakoś żyć, Natomiast też trudno mi oceniać, ponieważ ja też dzięki na pewno temu kanałowi jestem bardziej gdzieś tam rozpoznawalny, mogę dzięki temu sprzedawać miód w trochę wyższych cenach czy odkłady. Oczywiście też w parze za tym idzie jakość, ponieważ ja takie odkłady oczywiście sprzedaję w dobrej sile, zdrowe pszczoły, z czego sobie oczywiście zdaję sprawę. Wiele osób na początku gdzieś tam podchodzi z takim pesymizmem, do tego zastanawia się, czy po prostu nie przepłaciło, ale myślę, że wszyscy są zadowoleni. Jeszcze oczywiście następny rok mam odkłady, tak <laughs> wrzucę przy okazji. Na razie lista już powoli się zaczęła zapełniać, we wrześniu pierwsze osoby zaczęły się odzywać, natomiast oczywiście jeszcze odkłady jakieś tam mam, rodziny przezimowane, już praktycznie wszystkie zostały sprzedane, zarezerwowane, więc myślę, że całkiem dobrze to wyszło w tym roku, ale żeby nie przedłużać, przejdźmy do kolejnego pytania, czym maluję ule? Ule maluję, słuchajcie, farbą olejną, odpowiadałem na to pytanie również wielokrotnie i nieważne jest tak naprawdę, jaką farbą to pomalujecie, to jest według mnie sprawa drugorzędna, ważniejsze jest, jak te ule pomalujecie. Ja wam powiem, jak ja to robię. Na początku biorę taki korpus poliuretanowy, odtłuszczam go przy użyciu najzwyklejszego rozpuszczalnika, takiego uniwersalnego, nie jakiegoś tam mocnego, tylko zwykły uniwersalny rozpuszczalnik. Przecieram delikatnie wilgotną szmatką, aby po prostu pozbyć się tego pyłu, pozbyć się ewentualnie różnego rodzaju na przykład rozdzielaczy, które są stosowane w formach do poliuretanu. Następnie delikatnie opruszam farbą taki korpus, aby stworzyć swego rodzaju podkład. Kolejnym etapem jest pomalowanie już takie ostateczne, pełne. Natomiast jeżeli ktoś ma czas, może za drugim razem również tą farbę rozpylić dosyć cienko i dopiero za trzecim razem nałożyć pełną warstwę takiej farby. Oczywiście mówię tutaj o takim malowaniu natryskowym, ponieważ uważam, że ono jest najlepsze, najlepiej to pokrywa i ten efekt jest najbardziej pożądany. Różnie to bywało, czasami musiałem malować ule nawet na raz, natomiast mimo wszystko lepiej jest malować to na dwa, może nawet na trzy razy, wtedy ten efekt będzie na pewno bardziej długotrwały. Kolejne pytanie, czym leczyć pszczoły? Na to pytanie odpowiadałem również, nagrałem nawet film, do którego Was odsyłam. Jest to film, gdzie pokazuję pewien schemat leczenia. Oczywiście tych schematów jest cała masa, każdy postępuje według własnego uznania. Ja łączę metody biologiczne, metody cięższej chemii oraz kwasy organiczne. Uważam, że odpowiedni dobór różnych metod leczenia daje pozytywne rezultaty. Ja na razie jestem zadowolony. Oczywiście wszystko sprawdzam na zasadzie flotacji alkoholowej, czyli sprawdzam, jakie jest porażenie warrozą przed leczeniem, po leczeniu. Wiem, że te metody są skuteczne, dlatego polecam Wam coś, co sam stosuję, co wiem, że się u mnie przynajmniej sprawdza. Natomiast oczywiście w internecie jest masa metod, możecie stosować. Jedyne, na co bym zwrócił uwagę, to sprawdzać, czy osoba, która Wam coś prezentuje, czy już ma doświadczenie w tej dziedzinie, czy już leczy w taki sposób od lat oraz ewentualnie aby podzieliła się z Wami, jakie było porażenie procentowe warrozą przed leczeniem i po leczeniu.
Odwołuję się tutaj do takiego przykładu, ponieważ jeżeli na przykład macie duże porażenie w rodzinie, możecie zrobić prosty eksperyment. Na przykład wiecie, że macie 5000 roztoczy. Oczywiście do takiego stanu nie zalecam doprowadzać rodziny, no ale załóżmy hipotetycznie, że komuś się taka sytuacja zdarzyła. Macie 5000, czyli praktycznie ilość, przy której rodzina się załamuje i macie puste ule, tak? Ktoś w tej chwili, załóżmy, tam różne pojawiają się posty na grupach, że ktoś mówi, że karmiłem pszczoły, zniknęły. No niestety, ale albo to jest nosema ceranae, albo jest to warroza, jedno z drugim się łączy. No jest to temat rzeka, tak naprawdę nie będę w to w tej chwili wnikał, jeszcze takich pytań też no nie miałem, więc nie będę tutaj szczególnie na te tematy wchodził. Wracając do sedna, jeżeli już macie bardzo porażoną rodzinę, weźmiecie, wyjmiecie ramki z uli, nalejecie do opryskiwacza wody i zaczniecie te pszczoły opryskiwać wodą, migiełką. Złóżcie taki ul, wsadźcie wkładkę dennicową w dennicy higienicznej, osiatkowanej i zobaczycie, że posypie wam się warroza. W niewielkiej ilości, ale wam się posypie. I ktoś mógłby błędnie wysunąć takie domniemanie, że woda jest skutecznym preparatem przeciwko warrozie, tak? No oczywiście wiem, że to brzmi absurdalnie i to jest absurdalne, ale dlatego zwracam wam na to uwagę. Sprawdzajcie, czy dany lek działa w sposób całkowicie obiektywny, tak? Czyli sprawdźcie na początku, jakie macie porażenie przed leczeniem i po leczeniu i wtedy dopiero powinniśmy tak naprawdę dzielić się pewnymi spostrzeżeniami z ludźmi, a nie stosować jakieś nowe metody. Ludzie czasami też, to jest przerażające, ale nie mają zbyt obszernej wiedzy, lecą do uli. Dobrze wiecie, że rodziny pszczele, zwłaszcza o tej porze, przygotowane do zimowli, gdzieś tam w jakimś stopniu oczywiście no, nie są tanie. I ktoś idzie, stosuje, już nawet nie mówię o tym, że czasami robi krzywdę tym pszczołom, stosuje jakiś lek, który może się okazać w ogóle mało skuteczny, a jednocześnie przynoszący duży uszczerbek na zdrowiu pszczołom. Więc naprawdę trochę rozwagi, no ale nie przedłużając, słuchajcie, kolejne pytanie, bo czas ucieka. Jakie mam matki, kogo polecam? Słuchajcie, nie będę nikogo polecał, jeżeli chodzi o hodowców, ponieważ z tym różnie bywa. W tej chwili współpracuję z dwoma fajnymi hodowcami. Gdzieś tam też to się przewijało na filmach. W następnym roku też planuję od tych hodowców kupować dalej matki i te matki Wam zaprezentuję po prostu na filmie. Nagram, jak to wygląda, abyście mogli też zobaczyć, jak się zachowują poszczególne linie pszczół oraz rasy. Oraz jednocześnie może wspomnę, od kogo te matki są. Oczywiście coś tam powiem, coś więcej na ten temat, ale nie chcę polecać, bo wiecie, z tym różnie wynika. Czasami dostajemy produkt takiej jakości w jednym roku, w drugim może być ta jakość zupełnie inna. Ja komuś w tej chwili załóżmy polecę jakiegoś hodowcę, ktoś załóżmy zakupi tam matkę, później będzie miał do mnie pretensje, że dostał jakiś bubel. Różnie z tym wychodzi po prostu, więc no nie będę tego tematu dalej rozwijał. A jakie matki, słuchajcie, to zależy wszystko naprawdę od waszych pożytków, od waszego terenu.
od tego, w jakim miejscu kraju mieszkacie. Kolejna sprawa, czy sprzedaję matki, słuchajcie, zdarzało się, że kilka sztuk czasami gdzieś tam komuś bardziej oddałem, tak, w zasadzie za czekoladę. Natomiast raczej matek nie sprzedaję, hoduję je na własne potrzeby. Nie sprzedaję z tego względu, że nie mam jeszcze zbudowanej takiej infrastruktury. W następnym roku planuję zakupić większą ilość ulików mini plusów i możliwe, że będę miał jakąś tam ilość matek unasienionych, ewentualnie do sprzedaży albo po swoich reproduktorkach, pewnie też czasami gdzieś tam od kolegów będę unasieniał po prostu sobie, będę miał dla siebie, ktoś mi zostanie, mogę sprzedać. Natomiast aby sprzedawać matki na dużą skalę i żeby wam oferować to w jakichś sensownych cenach, bym musiał tego hodować naprawdę dużo, a w tej chwili jestem sam tak naprawdę na tej pasiece. Zajmuję się pozyskiwaniem miodu, wywozem tych uli, pomaga mi oczywiście tata, za co bardzo mu dziękuję, ale on też pracuje normalnie zawodowo na etacie i nie jest w stanie mi tak naprawdę w sezonie gdzieś tam pomagać. Aby mi pomóc, musi brać tak naprawdę urlop, więc pomaga mi oczywiście gdzieś tam przy miodobraniu, ale jeżeli chodzi o takie prace na co dzień, no to jestem z tym sam i no po prostu brakuje czasu, tak? Produkuję te odkłady, przy matkach no jest to nieco trudniejsze, natomiast hoduję sam dla siebie, jestem w tym coraz lepszy, co myślę, że Was też ucieszy, bo może w przyszłości te matki się pojawią. Czy w następnym roku 70% w tej chwili szans, że jednak się nie pojawią, natomiast oczywiście czas pokaże. Kolejne pytanie, dennica otwarta czy zamknięta? Ja nie wiem tak naprawdę, jak Wam odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ to zależy od tego, na jakich ulach gospodarujecie, czy to jest, jaki to jest w ogóle materiał. Ja Wam powiem, jak to robię u siebie i też nagrywałem taki film, gdzie mówiłem o tej wentylacji. W tym roku Wam powiem, jak to wyglądało. 13 lutego zamknąłem dennicę, 14 lutego był oblot. Pszczoły na tych zamkniętych dennicach się rozwijały intensywnie podczas tego przedwiośnia i wiosny. W momencie postawienia półnadstawek w kwietniu, druga połowa kwietnia postawiłem gdzieś tak nadstawki na rodziny silniejsze, wyciągnąłem dennicę i dopiero, że tak powiem, znowu w lutym te dennice zamknę. Robiłem różnego rodzaju doświadczenia, słuchajcie, u mnie to fajnie wychodzi. Ale tak jak mówię, to jest też temat rzeka, naprawdę temat rzeka. Tutaj było trzeba nagrać bardzo długi film na temat w ogóle samej wentylacji, tych wszystkich procesów, które się odbywają podczas zimowli, czy nawet w sezonie, więc ja nie będę w to wnikał. Kolejne pytanie. Kiedy zacząłem zajmować się pszczołami? Słuchajcie, pszczołami, pierwszy kontakt z pszczołami miałem gdzieś w wieku gimnazjalnym. Wtedy gdzieś ze 2 lata, słuchajcie, pracowałem, pomagałem, po prostu jeździłem w wolnych chwilach gdzieś tam po szkole albo zamiast szkoły. Jeździłem po prostu na pasiekę. Wiem, powinniśmy chodzić do szkoły się uczyć, ale no w tamtej chwili wydawało mi się, że to bardziej sensowne. No tak jak widać, opłaciło się w tej chwili, ponieważ tam tymi pszczołami zajmuję się trochę bardziej na poważnie. Jeździłem w gimnazjum do jednego z pszczelarzy zawodowych, który jest hodowcą matek w Polsce. Tam uczyłem się trochę na temat pszczelarstwa. Później miałem kontakt z jednym z największych pszczelarzy towarowych w Polsce. I dalej mamy kontakt gdzieś tam ze sobą, więc też gdzieś tam dużo zdobyłem doświadczenia. No i z uwagi gdzieś tam na swój młody wiek pszczelarstwem we własnym zakresie pierwsze odkłady zakupiłem w 2014 roku. Od tamtej pory rozwijam pasiekę, inwestuję w to Na zasadzie w sumie reinwestycji, ponieważ jako taki młody chłopak nie miałem za bardzo pieniędzy. I w tej chwili no już to gdzieś tam osiągnęło taki fajny dosyć rozmiar z perspektywy na dalszy rozwój, ale już na pewno nie będzie to zwiększanie o 100% tak jak co roku, tylko już teraz już spokojniej, wolniej. Też chciałem trochę już zacząć na tym zarabiać, ponieważ już jednak od 2014 roku cały czas to inwestuję, nie widziałem tak naprawdę jeszcze żadnych pieniędzy i też mogłem sobie na to pozwolić, ponieważ gimnazjum, liceum, studia, wiadomo, gdzieś tam pomagali mi rodzice. W tej chwili już jednak po studiach muszę gdzieś tam sobie radzić trochę sam i te pieniądze jak najbardziej się przydadzą, więc już ta pasieka nie będzie tak rosła, ale no myślę, że wykorzystałem dobrze ten okres, ponieważ niektórzy gdzieś tam tylko studiują i się temu poświęcają. Ja skończyłem, myślę, że dosyć dobrą uczelnię, bo jestem absolwentem akurat Politechniki Białostockiej. Skończyłem tam dosyć wymagający, trudny kierunek, ale przy okazji jeszcze odmawiając sobie wielu przyjemności, soboty, niedzielę, gdzieś tam staram się zajmować tą pasieką i myślę, że przyniesie to fajne rezultaty w przyszłości, gdzieś tam te zaangażowanie. Więc uważam, że jak ktoś jest młody, to powinien po prostu pracować, na odpoczynek przyjdzie czas. Ale odchodzimy tutaj od tematów pszczelarskich, więc przejdźmy do kolejnego pytania. Jaki typ ula polecam? Słuchajcie, nie polecam żadnego typu ula. Każdy powinien, że tak powiem, przeanalizować tę sytuację samemu. Ja mogę jedynie odnieść się do danych, czyli najbardziej popularny ul na świecie, ul Langstroth, drugi najbardziej popularny ul Dadant. Ul Dadant posiadam we własnej pasiece. Gospodaruję na tym ulu, jest to fajny ul dla początkujących pszczelarzy oraz dla bardziej zaawansowanych. Przy dużych pasiekach typu 500 rodzin w górę myślę, że ul Langstroth będzie miał zdecydowaną przewagę nad Dadantem, ponieważ tam jest łatwiejsza gospodarka na zasadzie wymiany ramek, korpusów i tego typu sprawy. Natomiast myślę, że ul Dadant jest takim ulem dosyć prostym, który wymaga mniej pracy w sezonie, ponieważ jest to takie no jednak dosyć prosta ta gospodarka tak naprawdę. Gospodarujemy na jednym korpusie gniazdowym, dostawiamy tylko nadstawki. Oczywiście no, dwa typy ramek musimy mieć niestety na pasiece, więc jest to związane z tym, że jest trochę trudniejsza wymiana tych ramek, ale na to też są sposoby, ja też to omawiałem na filmach. Jak ktoś teraz ma czas, bo zima się zbliża, niech sobie przeleci te filmy po kolei. Można wiele dla siebie wyłuskać, myślę, że z tych materiałów, więc oczywiście zachęcam do zapoznania się. A ul, jeżeli ktoś, słuchajcie, planuje zajmować się tymi pszczołami tylko amatorsko, myślę, że powinien wziąć po prostu typ ula, który występuje u niego w okolicy. Łatwo kupi dzięki temu odkłady, będzie miał kogo się zapytać, jakąś poradę ewentualnie, jakieś tam gospodarki w tym ulu. Bierzcie to, co po prostu ludzie mają w okolicy. Jak planujecie większe pasieki, no to wtedy oczywiście typ ula trzeba już dobrać na podstawie bardziej zaawansowanej analizy. Myślę, że ul Langstroth albo ul Dadant, albo typowo ule po prostu korpusowe, no ale to oczywiście każdy musi podjąć decyzję we własnym zakresie. Posłuchajcie różnych opinii i jakieś tam wyciągnijcie po prostu wnioski. Kolejne pytanie.
Jakie książki polecam? Słuchajcie, też nagrałem na ten temat film, więc już to nie będę drugi raz się powtarzał. Na początek każda książka będzie dobra. Myślę, że 1, 2, 3 poradniki na początek wystarczy pszczelarskie przeczytać, takie ogólne, a później wejść po prostu w literaturę bardziej zaawansowaną, czyli książki typu jakieś atlasy chorób pszczół, fizjologia, anatomia, biochemia pszczół, później załóżmy jakaś genetyka, hodowla matek pszczelich, więc już takie bardziej zaawansowane tematy na początku, zwykły poradnik, gdzie po prostu będzie opisana gospodarka pasieczna od stycznia do grudnia. To na początek wystarcza, później dalej, dalej, dalej zgłębić tę wiedzę. Kolejne pytanie, czy można się u mnie uczyć pszczelarstwa? W tej chwili jest to bardzo trudne. W poprzednich latach miałem więcej czasu i brałem tych osób więcej. W tej chwili mam na następny rok 2 osoby. Jeżeli się nie wycofają, no to będę miał 2 osoby, które oczywiście uczę za darmo. Staram się gdzieś tam też w to angażować dosyć poważnie, więc no nie jestem w stanie zbyt wiele osób wziąć. Na następny rok mam te 2 osoby, tak jak wspominałem, i chyba tyle na razie wystarczy, więc małe szanse, że kogoś tam wezmę, ale pszczelarzy w Polsce jest tak dużo, że każdy z pewnością Wam z chęcią oczywiście pomoże i Was będzie cały rok gdzieś tam szkolić nieodpłatnie, więc myślę, że z tym nie ma akurat problemu. Kolejna sprawa i w sumie już ostatnia, dotacje w pszczelarstwie. Jest to temat bardzo skomplikowany. Niestety, słuchajcie, nie mam jednoznacznego stanowiska. Wydaje mi się, ale to po prostu jest takie moje zdanie i takie moje przypuszczenia, że gdyby tych dotacji nie było, to byłoby trochę jednak prościej, ponieważ byśmy opierali się na zasadzie po prostu hobby, na zasadzie jakiejś tam drobnej konkurencji, tak, ewentualnie, ale by to było bardziej, że tak powiem, wszystko unormowane. W tej chwili mając niestety, ale dotacje, ten sprzęt jest bardzo drogi według mnie. Ja to oczywiście przeliczam w perspektywie tego, ile kosztuje miód, tak, no. W tym roku ten miód, przynajmniej tak u mnie w okolicy oraz u mnie, jest trochę droższy przy niektórych gatunkach, natomiast to mimo wszystko jest daleko w tyle za tym, ile kosztuje sprzęt. Każdy, kto ma pszczoły, wie, ile trzeba wyłożyć pieniędzy na to wszystko i myślę, że ta dotacja tylko dodatkowo niestety to napędza, więc myślę, że tutaj dotacje mają pod tym względem negatywny wpływ. W tej chwili wiem, że trochę się tam zmieniła ta ustawa, dotacja ma być trochę ograniczona, ponieważ jeżeli chodzi o dotacje na sprzęt, mają je otrzymywać osoby tylko te, które posiadają sprzedaż bezpośrednio oraz albo na przykład rolniczy handel detaliczny. Wiem, że początkujący pszczelarze gdzieś tam nie byli pocieszeni tą informacją, ponieważ tym bardziej wzrasta gdzieś tam ten próg wejścia. Wcześniej było tak, że wystarczyło mieć 10 rodzin pszczelich i można było pobierać już taką dotację. Ona jest niska, wręcz powiedział, że żałosna, no ale jakaś tam jest. Natomiast jeżeli chodzi w tej chwili o sytuację, którą mamy na dzień dzisiejszy, jedyne co mogę powiedzieć Wam w ramach pocieszenia, zarejestrowanie takiej sprzedaży bezpośredniej jest bardzo proste, nie wymaga od Was spełniania nie wiadomo jakich wymogów.
W dużym skrócie po prostu musicie mieć pomieszczenie, gdzie jest czysto, gdzie jest dostęp do bieżącej wody i myślę, że czy byłby taki wymóg prawny, czy nie, to każdy z nas powinien po prostu o jakość tego miodu dbać. No, jeżeli jecie to sami, to możecie jeść co chcecie, naprawdę, ale jeżeli wprowadzacie to do obrotu, to moim skromnym zdaniem jakość tego produktu powinna być na poziomie naprawdę premium. Ponieważ mamy pseudomiody w sklepach, one kosztują ile kosztują, natomiast jeżeli chcemy w jakiś sposób trafić do klienta, świadomego klienta, który ma większe wymagania, to ten miód powinien naprawdę być maksymalnie wysokiej jakości. Pszczoły robią to perfekcyjnie, a my możemy co najwyżej to zepsuć. Niestety, ale jeżeli ktoś to wiruje w jakichś warunkach całkowicie nieodpowiadającym jakimkolwiek normom, czyli nie wiem, nie ma bieżącej wody, nie ma powierzchni łatwo zmywalnej, gdzie można po prostu wszystko ładnie umyć, żeby tam grzyb nie rósł, no to pytanie, czy powinien tak naprawdę taki produkt gdzieś tam oferować na rynku. To jest tak naprawdę kwestia bardzo trudna. Nie chcę jakoś szczególnie w tą kwestię wchodzić. Myślę, że nawet to jest kwestia tak naprawdę zupełnie drugorzędna, gdyż nie powinniśmy się zajmować tutaj jakoś dotacjami specjalnie, tylko zajmować się tym, jak być coraz lepszymi pszczelarzami. I tym akcentem chciałem zakończyć na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Marcin Sadowski, jak zawsze z Pasieki Marcyś. Pozdrawiam.